Potrzebujesz dwie szklanki mąki pełnoziarnistej, sto pięćdziesiąt mililitrów gorącej wody, trzy łyżki oleju, szczyptę soli, paprykę, ogórka, serek chrzanowy i paczkę łososia. W misce wstępnie połącz mąkę, wodę, olej i sól. Wstępnie uformowaną masę zagnieć na silikonowej macie. Podziel ciasto na osiem części. Matę podsyp mąką i wałkuj każdą część na cienki placek. Przenieś każdy placek za pomocą wałka na dużą rozgrzaną patelnię. Opiekaj po dwadzieścia pięć sekund z każdej strony. Na ostudzonych plackach ułóż dodatki i zawiń w rulon.